InSight. Trading w zasięgu wzroku.
Cześć wszystkim, witajcie na kanale InSight. Ostatni dzień miesiąca. Cześć Marcin.
Cześć Mateusz, witam wszystkich.
Tak jak wspomniałem, ostatni dzień miesiąca, więc może dzisiaj być bardzo ciekawie. Właśnie widzę miesięczną świecę.
Może. Mhm.
Jakie przeczucia, Marcin, w ten ostatni dzień?
Już mówię, co sobie myślę o rynku. Znaczy, wychodzi na to, że będzie nieudane wyjście z Inside Bara, znaczy ani popyt, ani podaż, popyt to tym bardziej, podaż ma jeszcze jakieś szanse, czyli wyjście poniżej jednej z tych linii lub powyżej Inside Bara, czyli jakby ruszenia formacją świecową. Z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa dzisiaj nie wyjdziemy poniżej 17 900 dolarów, ani tym bardziej poniżej 32, więc pozostaniemy w jakiejś konsolidacji, tak? Anulując jakby tę formację świecową, czyli już będzie można jakby przestać ją rozgrywać, myśleć o niej, tak? A co się wydarzy dalej na kolejnej miesięcznej świecy, to zobaczymy. No ta będzie wyglądała lekko podażowo, ale też bez przesady, no.
Też ciekawe by było, jakbyśmy dzisiaj korpusem objęli tą zieloną świecę, nie?
Będzie trzeba czekać. No tak, bo
Na to jest spore, spore prawdopodobieństwo, że możemy tak zrobić.
zgadza się, ale to jakby, ponieważ te dwie świece stanowiły jakby początek pewnej formacji świecowej, to teraz to objęcie bessy potencjalne, które tu się wydarzy, ono jakby nie ma już wymowy takiej stricte podażowej, jak ta świeca, tak? O, było tutaj wyjście, wyjście i ta świeca była świecą podażową, był atak, tak?
Mhm.
Więc to było prawidłowe. Tutaj, ponieważ jest to jakby trochę negowanie formacji, czyli pozostanie konsolidacji, czyli ta świeca będzie, że będzie trzeba kolejny miesiąc poczekać na jakąś świecę, która da dopiero znak, sygnał z punktu widzenia świec, do jakiegoś ruchu w jedną lub w drugą stronę, więc
A historycznie tylko ci podpowiem, wrzesień zazwyczaj był spadkowy.
okej. <laughs> No to cały czas możemy mieć w grze te nasze poziomy, które już od dłuższego czasu omawiamy, czyli w okolicach 11, tam między 11 a 13, między 10 700 a 13 800.
Ja szczerze bardzo liczę na ten poziom.
Zobaczymy. <laughs> Żeby kupić.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, to przejdźmy dalej, co tu się dzieje na tygodniowym. Po dwóch tygodniach spadków mamy jakieś delikatne odreagowanie. No, tu miesiąc się dzisiaj kończy, no do końca tygodnia to jeszcze trochę czasu zostało. Zobaczymy, jak on się będzie, jak będzie przebiegał. Na tygodniowej generalnie nic nie widać, tak? W sensie, że tutaj po dwóch tygodniach spadków na razie no możemy myśleć podażowo tylko z punktu widzenia tygodniowej świecy, więc tutaj nie za wiele.
Z punktu widzenia dziennej, tak, przedwczoraj, bo to mamy wczoraj, przedwczoraj mieliśmy ładne objęcie hossy, czyli ruszył popyt, wczoraj był atak podaży i ta podaż próbowała domykać tą świecę, czyli zamknąć takim objęciem bessy, ale się nie udało, na koniec dnia było wyciągnięcie tego ruchu i co za tym idzie, jeśli się nie udało podaży zamknąć dnia, no to popyt kontynuował dalej atak. No to tu jesteśmy cały czas jakby, teraz próbuję jakby skontratakować popyt, żeby zrobić z drugiej strony objęcie hossy, tak? Ale to jest początek dnia, więc strasznie dużo jeszcze czasu. Dopiero na niższych timeframe'ach będziemy jakby wiedzieli, co jest grane i to, co chcieliśmy rozgrywać, to, o czym rozmawialiśmy, tak? Czyli powiedzmy, że uformowało nam się podwójne dno, formacja podwójnego dna. No nie ma tutaj retestu, ale jakby no można klasyfikować to jako podwójne dno. Co za tym idzie, jeśli popytowi udałoby się wyjść, tutaj mamy linię szyi, czyli wyjść świecą popytową, zamykając tutaj korpus powyżej tej linii, no mamy możliwy take profit tutaj tej formacji aż tutaj, ale ja zwróciłbym uwagę, że no nie zawsze take profity są księgowane formacji i być może już tutaj byśmy zakończyli rajd popytu, no bo cały czas mamy silną podaż te 2 tygodnie, a zanim jeszcze pokonamy tą linię szyi, mamy tą korektę, tak? Czyli nawet jeszcze jej nie przetestowaliśmy, więc to będzie bardzo ważne miejsce w kontekście, taki prostokąt możemy sobie, taką strefę możemy narysować, w kontekście dalszego kierunku na dzień dzisiejszy. Czy tutaj się popyt zatrzyma, czy wyjdzie górą. No i kluczowa będzie ta strefa. Ta strefa się składa z tych dwóch poziomów oraz, co najważniejsze, tej linii, pokażę, ona była stąd ciągnięta, tej linii trendu, którą tutaj mieliśmy bardzo mocno i bardzo długo testowaną, aż do piątkowego Jackson Hole, czyli na fundamentach rynek ją przebił, bo tutaj nawet ją testował, nie poradził sobie, dopiero poszła korekta, znaczy tak na danych po prostu, to żadna korekta, na danych po prostu było manipulacja ceną, na danych, na wystąpieniu Powella była manipulacja ceną, atak podaży, zamknięcie poniżej, no i kontynuacja, więc
Też Marcin, chciałbym, żebyś tutaj pokazał, jaka ładna była dywergencja na tym podwójnym dnie, na H4 i na H1 dla ludzi, którzy chcieli to rozgrywać longa.
no. Tak, znaczy ma dywergencja, znaczy, bo w ten sposób ona byłaby bardzo ładna, ta dywergencja, bo dywergencję możemy powiedzieć, kiedy byłby przetestowany dołek. Do tego dołka zabrakło, ale patrząc tutaj, gdzie, w którym miejscu było RSI, to nawet jakbyśmy przetestowali ten dołek, to to RSI na 100% byłoby powyżej tych dołków, tak? Więc ta dywergencja była, tak? Ta dywergencja, ale dywergencja, jeśli już, no bo wszyscy muszą jakby zapamiętać taką ważną lekcję.
Rynek to nie apteka. Nie zawsze poziomy będą testowane i rynek zdąży odjechać. Czasem są wybijane głębiej i rynek, czyli czyszczenie stop lossów i rynek odjeżdża. Znaczy rzadko się dzieje tak, że jest w punkt, tam minimalny ruch i rynek rusza, tak? To się zdarza, to jest fajne, ale częściej wydaje mi się, że, albo jestem przekonany, że częściej jest jakaś niedokładność, jakaś takie właśnie tutaj czekające, na przykład oczekujące zlecenia, żeby pójść w górę, no po prostu, ale dywergencję na przykład tu można było fajną zastosować. Mamy tą silną H4 i ta druga H4, która ją wybija, jest tutaj na takiej tej małej dywergencji, czyli zakładając, że tu już byłaby na pewno dywergencja, tu była dywergencja, można było rozpatrywać to jako wzrostowej i o tym opowiem, bo tę pozycję jakby nie rozgrywaliśmy, czy tą strefę bardziej, nie rozgrywaliśmy na Bitcoinie, tylko rozgrywaliśmy na naszej grupie na Ethereum, ale to tylko za chwilę. Tylko omówię scenariusze na Bitcoina w tym momencie, więc mamy tą strefę, no cena już tak jakby podeszła, ale jakby no brakuje póki co popytu, tak, znaczy już zaczyna się hamowanie, ale to dużo miejsca jest na to wyhamowanie, powiedzmy, że zakładając, że ten popyt jest, znaczy to jest jeszcze fajna formacja inside bara, tak, że mamy wyjście inside bara, więc w tym momencie retest tego inside bara, ten retest inside bara jest też w fajnym miejscu takim, jakby tutaj zwróćcie uwagę, takim price actionowym, tak, bo tu mieliśmy walkę z ceną, walkę z ceną, tu mieliśmy, tak, możemy sobie nawet to podciągnąć w tą stronę, on się idealnie spina po prostu, tutaj wyjście, walka, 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 atak, znowu walka z tej strony, teraz ten inside bar, więc to może być ciekawe miejsce do zajmowania longa na potencjalnie take profit pierwszy tutaj, patrzenie, czy poradzi sobie rynek z tą strefą, no lub nawet z tą strefą tutaj, tak? Jeśli sobie poradzi z tą, to kolejnym miejscem jakby do zdjęcia tego take profitu, tudzież rozglądanie się za shortami byłaby ta strefa, no bo jakby no nie możemy lekceważyć tych 2 tygodni spadków, więc patrzę na rynek bardziej na chwilę obecną cały czas podażowo, uwzględniając to, że w piątek są ważne dane, które mogą namieszać na rynku. Więc tutaj to cały czas mam z tyłu uwagę. I dzisiaj też, co zwracałeś mi uwagę na ofie, mamy koniec miesiąca i fixingi wszelkiego rodzaju, tak? Czyli traderzy z dużych instytucji finansowych muszą domykać pozycje, tak? Z miesiąca. Nieważne, czy są zyskowne, czy stratne, oni muszą je zamknąć, tak? Więc w okolicach godziny 17, 17:30 albo nawet 16 już mogą fiksować. Mogą się dziwne rzeczy dziać, które będą na przykład ruszały cenę w jednym kierunku, za chwilę to będzie z powrotem domykane. Więc jakby warto pod koniec dnia być czujnym. Więc to są nasze scenariusze na Bitcoina, a teraz Ethereum. I Ethereum wyglądało wczoraj w ten sposób, tak? Mamy, już chyba mamy, albo mieliśmy bardziej do czynienia z formacją RGR-a, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. Było wybicie, były retesty, po czym przedwczoraj, tak, 29 Został atak i było jakby negowanie tego RGR-a, czyli wyjście ponad linię szyi, bo tak w prawidłowym RGR-ze, jak on jest wybijany, czy w prawidłowym, no takim powiedzmy idealnym, tak? Tak to nazwijmy.
Książkowym.
Tak. Powinien być retest szyi i ten retest nie, powinien być już udany, tak? Czyli powinien być retest, pojawiająca się z powrotem podaż, no bo skoro jest to formacja, która ma działać, no to tu się pojawić powinna duża podaż, więc ta podaż powinna bronić swojego miejsca wejścia, no bo klasycznie RGR jest rozgrywane nie tutaj gdzieś na prawym ramieniu, bo to prawe ramię mogło być tu, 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 wszędzie mogło być tak naprawdę tak długo, jak ono wygląda, jak prawe ramię, ale uruchomienie zleceń sprzedażowych uruchamia się po wybiciu linii szyi, czyli tu się powinno uruchomić, tak? Powiedzmy, że się jakieś uruchomiły i tutaj są negowane. I to, co ja wczoraj założyłem, że ten ruch w górę, biorąc pod uwagę, jak D1 również wyglądała, tak, że była bardzo ładnym objęciem hossy, no to uznałem, że to może być jednak zanegowane RGR, czyli jakby chcę rozegrać te longi, tak? I tutaj na tej H4, tak, H4, uznałem, że to jest fałszywa podaż, tak, że będziemy retestować tą linię właśnie od góry i pójdziemy w górę. I jakby takie wrzucę i takie zlecenie puściłem. Tak, czyli mieliśmy tą H4, jakby tu dla czystości mamy osobny wykres, żeby tylko pozycję pokazywać. No i dałem entry ze stop lossem poniżej tutaj tych dołków. Z take profitem na początku na szczytach. Cena jakby jeszcze trochę przetestowała, znaczy jeszcze trochę, dosyć mocno nawet przetestowała tą linię, zeszła, stop lossy utrzymały, no i popędziła do góry. W tym momencie pozycję dzisiaj z rana zamykałem i teraz powiem dlaczego. Ponieważ jakby zakładałem, że będzie silny popyt i być może on się pojawi, ale mamy już dywergencję na tej H4, na H1 ona jest jeszcze mocniejsza, tak? Czyli mamy te szczyty, te szczyty, no mocna ta dywergencja, czyli rynek się już troszeczkę wyczerpał. Doszliśmy do tej korekty, to co na Bitcoinie nie to, do czego na Bitcoinie nie dotarliśmy, czyli jakby testujemy tą korektę, czyli jest miejsce do zatrzymania się, plus ta linia trendu. No trochę się tego nazbierało, nie przeszliśmy tego w pierwszym ruchu, więc zakładam opcję podobną jak na Bitcoinie. Być może jeszcze będziemy mieli, tu mamy wybitego inside bara, tak samo jak na Bitcoinie. Być może jeszcze będziemy mieli rajd w górę, więc ja tu skaszowałem pozycję z możliwością jej odnowienia gdzieś tutaj, tak mniej więcej tak bym tą strefę wyznaczył po korpusach ciągniętą. Tu jeśli by się pojawiła podaż, być może nawet zejdę na H1, to odnowię pozycję po jakby no zysk skaszowany, trochę nawet jest lepsze miejsce, w sensie, że już będzie zysk, znowu się załadujemy w longa, ale to niech się tutaj cena zejdzie i pojawi popyt, ale również zakładam scenariusz jakby odwrotny, no że tutaj będzie tak jakby ta korekta utrzyma podaż, więc się jakby pojawiło teraz, nie wiem, objęcie bessy albo jakieś w dwóch świecach taka mocna podaż, no to jakby poszukam wtedy shorta i będziemy dalej rozgrywać shorta, więc patrzę na rynek cały czas dwubiegunowo.
Tak.
No,
Cały czas też będziemy to aktualizować u nas na grupie na Discordzie.
jasne.
Link w opisie. Myślę, że Marcin dzisiaj co? Samo mięso.
Tak.
Dużo, dużo scenariuszy, co może się stać i co będziemy rozgrywać, jeżeli coś się wydarzy. Koniec miesiąca, więc warto mieć na uwadze te ruchy i ten szum na rynku.
Mhm. Zgadza się.
Co? Myślę, że na dzisiaj to tyle.
Tak.
Albo na teraz, zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy, być może na koniec dnia będzie bardzo ciekawie i jeszcze wrzucimy jakiś filmik, jak jakąś pozycję wcześniej zajmiemy. No zobaczymy.
Dokładnie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia jutro lub potem. Dzięki Marcin, cześć.
Dzięki Mateusz, do usłyszenia wszystkim.